Dzień dobry pani Majko, pięknie pani wygląda.
Dziękuję. Jestem w turkusach i w grochach.
To jest pani kolor, totalnie.
Chyba tak. Rzadko na scenę ubieram się w ten sposób, ale mój stylista Kamil Moszczyński namówił mnie na turkus, na grochy i na ten tren. A ja mówię, Kamil, chcesz, żebym stanęła na, na, na ten tren i wy, wywaliła się na oczach całej Polski? O to ci chodzi? On mówi, a nie możesz uważać? Ja mówię, wiesz co, jak mnie poniesie, pójdę w lewo, pójdę w prawo, ale pilnowałam się i nie było żadnego, żadnej wpadki nie było.
Było super, pani Majko, zastanawiam się, co pani sądzi o krytyce festiwalu w Opolu, że to nuda i że same dziadki przyjechały.
Nie zgadzam się z nią. Nieprawda. Posłuchaj, Damian, coś ci powiem, młody człowieku. Jestem owszem seniorką. Mo, mo, może ktoś powiedzieć, że przyjechała babcia. Nie tylko ja jestem seniorką tutaj, ale ja uważam, że na tym festiwalu jest wszystko dla każdego. Pierwszego dnia byli debiutanci, nie było dziadków. Tak? Byli debiutanci?
No, byli, byli, ale skupmy się na tych był.
Byli. Był hip-hop? Był hip-hop. Dobra, pierwszy dzień jest dla młodych ludzi, jeśli chcą. Jeśli w ogóle oglądają festiwale. Przestańmy gadać źle o festiwalu, że ta, taka kolej rzeczy nie przyciąga młodych ludzi. Młodzi ludzie już dawno nie oglądają telewizji i nie oglądają festiwali.
Czyli to jest festiwal dla innego widza, nie młodego widza?
Nie, nie. To jest festiwal dla tych, którzy kochają polską piosenkę, kochają polskich artystów w różnym wieku. Chcę powiedzieć, że były takie czasy na festiwalu, gdzie byli sami młodzi i też była krytyka, że a gdzie są starzy? A dlaczego dzisiaj nie ma fajnych piosenek, tylko ciągle wszyscy na jedno kopyto?
Ale dziś w ogóle nie ma młodych tu wśród państwa.
Ale bo to jest jubileusz Jacka Cygana. Jest Ralph Kamiński, który...
Okej, czyli pani tego nie rozumie i nie zgadza się z krytyką.
Ja nie rozumiem. Ja wczoraj, ja wczoraj oglądałam końcówkę tego e, prywatkowego koncertu. Słuchajcie, no to są numery, które cała Polska zna. I trzeba je przypominać od czasu do czasu. Mało tego, trzeba oddawać hołd tym, którzy jeszcze żyją, a, a nagrali fajne piosenki i mogą je jeszcze zaśpiewać.
Czyli rozumiem, wszystko się zgadza na tym festiwalu.
A hołd dla Stanisława Tyma, kabaretym, był też wspaniały, bo my poznaliśmy, ile on zrobił. Na przykład wiedziałeś, że Stanisław Tym stoi za powiedzeniem przyszła baba do lekarza? No nie wiedziałeś tego.
Nie wiedziałem.
A wiedziałeś, że napisał dla Andrzeja Wajdy, jak odbierał Oscara w Hollywood?
Jak Andrzej Wajda powiedział, przepraszam, nie będę mówić w języku angielskim, tylko w języku po- polskim, ponieważ myślę po polsku. To mu napisał Stanisław Tym. Ja też o tym nie wiedziałam. Dowiedziałam się wczoraj. I po to są takie koncerty, tak przygotowane, żeby ci ludzie, którzy nic nie wiedzą i nie pamiętają, żeby coś do nich dotarło.
To pani... Czyli zapraszanie takich artystów, a nie innych jest zasadne.
Oczywiście. Jest zasadne. Młodzi też tu są i bywają, i byli w Superjedynkach, i byli w premierach, więc no nie dajmy się zwariować. Nie, nie dzielmy znowu Polski na młodych i starych.
To jaki komentarz napisałaby pani o tym festiwalu? Taki krótki komentarz, komentarz, jak to w internecie się pisze.
Kochajmy polskich artystów, niezależnie od tego, ile mają lat. Kochajmy dobre polskie piosenki i stare przeboje, bo one są gwarantem wspaniałej zabawy i to było widać wczoraj i dzisiaj. Dziękuję bardzo.
A wie pani, co ja bym napisał? Jeżowska najlepsza.
Proszę cię bardzo, możesz tak napisać. Wiesz co, ja łączę pokolenia, więc ty mi się pytasz, że jest za dużo dziadków, a, a, a ja łączę pokolenia i ja widzę na swoich koncertach i młodych, i dorosłych.
To prawda.
Jestem lubiana przez młodych wykonawców i przez starych wykonawców. Można?
Idziemy do domu.
Można.
Wszystkiego dobrego, pani Majko.
Idziemy na miasto. <laughs> Nie, jeszcze finał, jeszcze finał, jeszcze finał.
O!
Ale musisz mi przyznać, że te piosenki, które dzisiaj śpiewamy w y, jubileuszu Jacka Cygana, to są jedne z najpiękniejszych polskich piosenek.
No to są perełki polskie.
To są perełki, o których nie możemy zapominać.
Dobrze, że pani stanęła w obronie tego wszystkiego.
Ale oczywiście ja uważam, że festiwal w Opolu nie jest dla każdego widza.
Zgadzam się.
Nie chce oglądać, to niech ogląda inny festiwal, albo niech jedzie na Opener, albo gdzieś. To nie jest miejsce dla ludzi, którzy i przed telewizorami, którzy tego nie rozumieją, albo nie, albo nie kochają festiwalu.
TikToka niech oglądają.
To jest specyficzny rodzaj rozrywki. Nie każdy to lubi. Nie krytykować, tylko polubić albo nie gadać o tym.
Dziękuję, dziękuję, pani Majko.
I dużo śpiewać.